Stawianie znaku równości pomiędzy grzeszność a cielesność jest szkodliwe i należy z tym skończyć. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku programu Bez Dyskusji. Bez dyskusji dlatego, że uczestnicy w studiu nie mogą pomiędzy sobą dyskutować, a także, jak przed chwilą sobie żartowaliśmy, nie mogą rzucać się sobie do gardeł. Dzisiaj zajmujemy się tematem ciała, cielesności i zobaczymy, co w tym temacie mają do powiedzenia nasi goście. Nasi goście, no właśnie, przedstawcie się proszę.
Mam na imię Karolina i jestem językoznawcą.
Hej, jestem Jagoda i jestem studentką fizjoterapii.
Cześć, jestem Tobiasz, jestem studentem politologii.
Witajcie, mam na imię Mariusz, jestem misjonarzem.
Zasady tego programu są bardzo proste. Usłyszycie trzy tezy, następnie będziecie mieli chwilkę, żeby na swoich tabliczkach zapisać w skali od 0 do 10, jak bardzo z daną tezą się zgadzacie, no a później maksymalnie 30 sekund, żeby tę swoją ocenę uargumentować. Także myślę, że możemy przechodzić do tezy numer 1, ale oczywiście jeszcze zanim to zrobimy, to chcę Was zaprosić do tego, żebyście subskrybowali kanał K5N na YouTubie, no i zostawiali komentarze, kiedy tylko będę o to prosił, albo w dowolnym oczywiście momencie. No dobrze, zaczynamy temat ciała. Uwaga, teza numer 1. Troska o swoje ciało nie ma większego sensu. Dla chrześcijanina powinno się liczyć tylko to, co duchowe. Czyli tutaj mamy taki gnostycyzm, wychodzi z tej tezy. Zobaczymy, co mają do powiedzenia nasi uczestnicy. Troska o swoje ciało nie ma większego sensu. Dla chrześcijanina powinno liczyć się tylko to, co duchowe. Dajcie znać, co wy myślicie. No a już teraz pokazujecie, proszę, na 3, 4 te tabliczki. No i mamy 3 zera i mamy jedną trójkę. Mamy tutaj Tobiasza, który się troszeczkę wyłamał, ale zacznijmy od Karoliny. Czas start.
No, kompletnie się nie zgadzam z tą tezą, ponieważ praktycznie nasze emocje, nasze zachowania, nawet jakieś, nawet czasem nasze poglądy są związane z tym, czy dbamy o siebie i czy dbamy o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, więc to powinien być jeden z naszych priorytetów.
Stop, bardzo dziękuję. Jagoda, studentka fizjoterapii. Czas start.
Ja się też zupełnie nie zgadzam z tą tezą, bo oczywiście nasze ciało nie jest wieczne. Natomiast jeśli chcemy, no, nasze życie tutaj na Ziemi jest uzależnione trochę od kondycji, trochę bardzo od kondycji naszego ciała. Jeśli chcemy przeżyć to życie w jak najlepszym, żeby to życie nasze miało jak najlepszą jakość, to powinniśmy zdecydowanie dbać o jego kondycję.
Bardzo dziękuję. Stop. Mariusz, czas start.
Ciało jest świątynią Ducha Świętego i wykorzystujemy je też do głoszenia Ewangelii, do pracy dla Boga, także powinniśmy też o nie dbać.
Stop, bardzo krótka wypowiedź. Tobiasz, troszeczkę się wybiłeś. Dlaczego? Czas start.
Tak, ale zupełnie odrobinę, dlatego że ja w gruncie rzeczy mógłbym tu wpisać 0. Ta trójka jest tylko i wyłącznie dlatego, że chcę mieć trochę bagaż na to, że ktoś może mieć różne definicje tego, co jest troską o ciało. I jeśli ktoś ma taką definicję mocno idącą już też dbanie o urodę i tak dalej, a ktoś inny zupełnie tego nie czuje, to nie uważam, że powinniśmy to wymuszać na drugiej osobie.
Stop. Dzięki za tę wypowiedź. Za chwilkę przechodzimy do tematu kolejnego. Otworzymy kolejny wątek. Myślę, że dosyć kontrowersyjny albo poruszający różne gdzieś tam czułe chrześcijańskie punkty. No ale zobaczmy, co na temat ciała w ogóle mają do powiedzenia ludzie na ulicy. Co myślą, kiedy usłyszą ciało, cielesność. Także oddaję głos reporterowi terenowemu.
Dzień dobry, to Bez Dyskusji na ulicy i dzisiaj spytam się ludzi, jakie mają skojarzenie z ciałem. Czy jest to raczej skojarzenie negatywne, czy pozytywne? Zapraszam. Jakie jest pana skojarzenie ze słowem ciało?
Ze słowem ciało?
No.
Chyba jakaś taka kultura fizyczna, jakaś taka siła z tym, że dużo można, ale trzeba o nie dbać, bo to bardzo ważny zasób.
Jasne, a takie raczej negatywne czy pozytywne?
Takie raczej pozytywne. Myślę, że ciało to jest super sprawa i jak się żyje w zgodzie z własnym ciałem i się o nie dba, to można się naprawdę super czuć.
No, słowo ciało może być związane i z człowiekiem. Mówimy o zwierzętach, że też mają swoje ciało. Także dosyć szerokie pojęcie.
Ale raczej takie negatywne czy pozytywne?
Nie no, pozytywne no. Trudno, żeby człowiek istniał bez ciała na przykład, nie? Albo zwierzę też.
Jaki pan ma pierwsze skojarzenie z słowem ciało?
Ciało w formie fizycznej oczywiście. To jest najważniejsze.
Tak jest.
Jakieś mięśnie i ten teges. Chyba.
Dobra. A pozytywne czy negatywne?
Myślę, że pozytywne.
Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję za te wypowiedzi. Oddaję głos do studia.
Dziękuję bardzo za te wypowiedzi. No i już przechodzimy do zapowiadanej przeze mnie tezy numer 2. Uwaga! Stawianie znaku równości pomiędzy grzeszność a cielesność jest szkodliwe i należy z tym skończyć. Możemy się spotkać z czymś takim, że mówimy, no to i to w moim życiu jest cielesne. W tym rozumieniu, że jest grzeszne, że stawiamy tam znak równości, a teza brzmi tak. Stawianie znaku równości pomiędzy grzeszność a cielesność jest szkodliwe i należy z tym skończyć. Widzę, że mamy już pojawiające się wypowiedzi w zasadzie u wszystkich. W zasadzie te oceny. Uwaga, 3, 4, 8, 10 i 2 piątki. W ogóle piątka w dzisiejszym dniu nagraniowym jest chyba ulubioną cyfrą, ale nie zaczniemy tym razem od piątki, ale zaczniemy od dziesiątki. Tobiasz, czas start.
Dziesiątka dlatego, że jest to odpowiedź bezpośrednio na postawioną tezę. Czy może być tak, że cielesność i grzech ma znak równości? Oczywiście, że może się tak zdarzyć, ale czy zawsze tak jest? Oczywiście, że nie i dlatego uważam, że rzeczywiście używanie tego jako synonim może być szkodliwe.
Stop, dziękuję. Jagoda, piątka, czas start.
Ja dałam piątkę jako bezpieczną opcję, ponieważ nie mam zdania na ten temat, <laughs> więc uznałam, że piątka będzie taka neutralna. Tak, i to tyle.
Bardzo dziękujemy za twoją wypowiedź. Jeśli jakiegoś zdania nabierzesz, możesz to napisać w komentarzu. Zachęcam bardzo serdecznie do tego.
Z wielką radością.
Mariuszu, a ty dałeś ósemkę, czas start.
Dla mnie grzeszność jest brakiem relacji z Bogiem, jest oddzieleniem od Boga. Cielesność dla mnie łączy się z takim wchodzeniem pod prawo, zrobieniem czegoś, potem oskarżaniem się. Także no, dałem ósemkę, żeby tak nie do końca był ten znak równości.
Bardzo dziękuję, Mariuszu. Karolina, czas start.
Ja dałam piątkę, bo wydaje mi się, że to jest bardziej problem językowy, językoznawczy wręcz, bo ciekawe jest to i znamienne, że właśnie w środowiskach chrześcijańskich czasem właśnie się utożsamia tą grzeszność i cielesność, co jest w sumie wręcz absurdalne. Tylko że to rodzi właśnie taką przepaść, czy taki brak, jakiś taki brak relacji, jaką mamy ze swoim ciałem i powinniśmy mieć ze swoim ciałem, bo w sumie to jest najważniejsza, najdłuższa i najtrwalsza relacja, jaką będziemy mieć w naszym życiu.
Bardzo dziękuję. Tutaj bardziej usłyszałem dziesiątkę w sumie, a nie piątkę. <laughs>
Kwestia właśnie terminologiczna, no, bo można to oczywiście zdefiniować, no jeśli cielesność rzeczywiście jest grzesznością, no to wtedy okej, to jest nasza definicja, no to jakby trudno argumentować z definicją.
Przechodzimy do tezy numer 3. Także proszę, skupcie się. Moje ciało, moja sprawa. Kropka. Dosyć popularny termin, który słyszymy gdzieś albo widzimy w mediach społecznościowych. Moje ciało, moja sprawa. Tak mówi wiele osób we współczesnym świecie. Czy tak mówią również chrześcijanie zgromadzeni w studiu? Część tych osób jeszcze się zastanawia. Dajcie znać, co wy myślicie. Czy wasze ciało to wasza sprawa? Jeszcze dajemy parę sekund <laughs> tutaj jednej z naszych uczestniczek i dokonało się. Także 3, 4. Mamy 5, 7, 8 i 10. Jesteście generalnie raczej zgodni, ale jednak trochę rozbieżni, jak to w programie Bez Dyskusji bywa. Mariuszu, zacznijmy teraz od tej piątki.
No, ja tym razem dałem taką bezpieczną piątkę, ale bardziej chcę to rozpatrywać w tym kontekście, że jestem nowym człowiekiem i jeśli jest to moja sprawa, to robię to jako nowy człowiek, jako człowiek ukryty w Bogu.
Czas start.
Także z jednej strony jest to moja sprawa, z drugiej strony jest to Boża sprawa.
Bardzo dziękuję za tę wypowiedź. Karolina, czas start.
Tak, ja dałam ósemkę, ponieważ z jednej strony to wiadomo, że chodzi o to, żeby postawić takie mocne granice między I zadbać właśnie o swoje własne zdrowie psychiczne i fizyczne. Natomiast z drugiej strony też myślę, że czasem nie doceniamy tego, jak bardzo jesteśmy częścią społeczeństwa i po prostu to, jak żyjemy, nasze wybory, które również takie prywatne, wpływają na innych ludzi.
Stop. Dziękuję za tę wypowiedź. Tobiasz, czas start.
Bardzo ryzykowna teza na 30 sekund wypowiedzi. Pod tą siódemką może się wiele kryć. W moim przypadku to, że do jakiegoś stopnia zgadzam się z tym, że moje ciało, moja sprawa. Oczywiście jest różne rozumienie tego, co to znaczy moje ciało, co to znaczy moja sprawa. Trzeba na to uważać. Myślę jednak, że jest to kwestia kierowania się tym, czego naucza nas Bóg, a nie do zaproszenia spełniania zachcianek ciała.
Stop, dziękuję. Jagoda, 10 dałaś. Czas start.
Teraz myślę, że zeszłabym do ósemki, <clears throat> bo uważam, że absolutnie żaden człowiek nie powinien gdzieś tam może nie kwestionować, ale podważać naszych wyborów związanych z naszym ciałem. Natomiast zeszłabym do ósemki w momencie, gdybyśmy sami sobie szkodzili i wtedy uważam, że wręcz nasi przyjaciele, bliscy powinni nam gdzieś tam na to zwrócić uwagę. Natomiast póki jakby nie robimy sobie nic złego, to tak.
To. To. <laughs> Dziękuję bardzo za wasze wypowiedzi w tym temacie. Ciekawe, co wy napisaliście w komentarzach. Chętnie porozmawiamy, chętnie poczytamy, chętnie posłuchamy, bo o to chodzi w programie Bez Dyskusji, żeby po prostu uczyć się, że możemy mieć różne opinie, różne perspektywy i możemy siebie posłuchać. Ale oczywiście jest to też zaproszenie do tego, żebyście dalej ze sobą rozmawiali. Mam nadzieję, że subskrybujecie już kanał K5N TV na YouTubie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to jest bardzo dobry moment. Będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. O komentarze już prosiłem. Możecie także oczywiście ten odcinek też udostępnić. No a już teraz chcę zaprosić, żebyśmy wysłuchali wypowiedzi naszego eksperta, który temat ciała ubierze w biblijną perspektywę, no i w jak najbardziej obiektywny sposób postara się ten temat przedstawić. Także zapraszam do wysłuchania. Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ciało, zgodnie z doniesieniami współczesnej nauki, jest materialnym instrumentem naszej duchowej istoty. Dlatego występuję dzisiaj w towarzystwie mojego instrumentu. To nasze wspólne wystąpienie wyjaśni nam tak wiele. Przede wszystkim o instrument trzeba dbać. Nie da się pięknie zagrać na instrumencie zaniedbanym, letnym albo nienastrojonym. Po drugie, poświęcanie instrumentowi czasu, wielogodzinne uczenie się go nie jest grzechem jakiegoś bałwochwalstwa ani przejawem jakiejś cielesności. Jest po prostu właściwą ścieżką do urzekania uczestników koncertów czarem muzyki.
Po trzecie, ten instrument jest mój, ale nie chcę, żeby był moim w zachłanny sposób. Nabyłem go od mojego przyjaciela, jako moje marzenie. Nabyłem go od kogoś, kogo darzę wielką sympatią. Sposób, w jaki ten instrument został mi sprzedany, był tak piękny, że postanowiłem dbać o ten instrument tak, by jeśli poprzedni właściciel zechce go ode mnie odkupić, przekazać mu go równie pięknie. Powiedziałem o instrumencie, ale innymi słowami mógłbym powiedzieć to samo o ciele, w którym przyszło mi żyć. W ochłoceniu się z moim ciałem przyświecają mi słowa apostoła Pawła. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest przybytkiem Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga? Czy nie wiecie, że już nie należycie do siebie samych? Zostaliście kupieni za ogromną cenę. Wywyższajcie zatem Boga w waszym ciele.